Hej, nazywam się Paulina Skuballa i zapraszam na kolejny odcinek Micek TV. Przygotowaliśmy dzisiaj dla Was odcinek specjalny z większą dawką informacji z naszej szkoły. W dzisiejszym odcinku opowiemy o tegorocznym koncercie walentynkowym, kolejnych dniach językowych i grupie rekonstrukcyjnej z Warszawy, którą gościliśmy w Mickiewiczu. Nie zabraknie również specjalnych informacji dla przyszłych uczniów naszej szkoły. Zaczynamy od Święta Zakochanych. Z tej okazji nasi uczniowie przygotowali koncert walentynkowy.
Postanowiliśmy zrobić go w dwóch etapach. Pierwszy etap była to debata uczniów z tezą o istnieniu miłości od pierwszego wejrzenia.
Po debacie uczniowie naszej szkoły prezentowali swoje talenty muzyczne, jak i aktorskie. Mogliśmy również wysłuchać mini koncertów w wykonaniu naszego szkolnego zespołu muzycznego. Jak co roku w Mickiewiczu obchodziliśmy dni językowe, które trwały od 6 do 10 marca. Wówczas uczniowie naszej szkoły sprawdzić mogli swoje umiejętności językowe, biorąc udział w różnych konkursach.
Między innymi był to konkurs mistrza języka, czyli był to test gramatyczny z języka niemieckiego, angielskiego i francuskiego. Do tego mieliśmy nowość, był to konkurs Culture Vulture. Były także konkursy dla osób, które są utalentowane plastycznie, czyli był konkurs plastyczny na plakat, konkurs na prezentację multimedialną. Dodatkowo mieliśmy także konkurs na inscenizację.
W tych dniach gościliśmy również studenta z Turcji, który przez cały tydzień prowadził zajęcia z naszymi uczniami. 13 marca naszą szkołę odwiedziła grupa rekonstrukcyjna z Warszawy, która przeprowadziła żywą lekcję historii. Spotkanie skierowane było do uczniów Mickiewicza oraz gimnazjum nr 1 i nr 2 w Lublińcu.
Takie lekcje jak dzisiejsza, że rekonstrukcje historyczne, że wychodzenie do młodych ludzi z takimi historiami, opowieściami o tym, co dawniej było, jak to kiedyś wyglądało, są najlepszymi lekcjami historii, które mogą się dzisiaj zdarzyć w obecnych czasach młodym ludziom.
Historycy przybliżyli nam sytuację z czasów Powstania Warszawskiego na podstawie wspomnień kombatantów i bohaterów tamtych lat. Dowiedzieliśmy się także, jak młodzież z tamtych czasów brała udział w wojnie głównie poprzez organizacje harcerskie. W związku ze zbliżającymi się dniami otwartymi w naszej szkole zapytaliśmy naszych znajomych, dlaczego warto przyjść do Mickiewicza. Oto co usłyszeliśmy.
Jako przewodniczący szkoły mogę śmiało stwierdzić, że nasza szkoła jest najlepszą szkołą w okolicy po prostu.
Mamy fajne imprezy, mamy naprawdę, ta szkoła rozwija nasze zainteresowania. Jest bardzo wiele kółek, na przykład strzeleckie, z matematyki, z informatyki, co mnie bardzo cieszy. No i ogólnie lubię tą szkołę za atmosferę, naprawdę.
Moim zdaniem warto chodzić do Mickiewicza, ponieważ jest wysoki poziom nauczania i super klimat. Polecam.
W Mickiewiczu jest świetna kadra nauczycielska, wspaniali ludzie, którzy tworzą niesamowitą atmosferę i to właśnie dlatego buduje niesamowity prestiż tej szkoły. Jak sam przyszedłem do Mickiewicza, to już miałem od początku, od pierwszej klasy przyjemność współpracować z najlepszą kadrą, z najlepszym gronem nauczycielskim, które było wspaniałe. No i myślę, że będę pamiętał to przez długie lata. Dzięki.
Szkoła jest bardzo przyjazna i możemy rozwijać tutaj nasze zainteresowania i pasje. Bierzemy udział w różnych projektach. Ostatnio stworzyliśmy nawet szkolną telewizję, gdzie możemy rozwijać nasze zainteresowania.
Na dziś to już wszystko. Pamiętajcie o subskrybowaniu naszego kanału i śledzeniu nas na Facebooku i Snapchacie. Do zobaczenia w następnym odcinku.